Rany, jakie nudy. Dostałem karę na dwa tygodnie od taty za to, że źle się zachowywałem w szkole. Idę pomyśleć. Mam plan na zabicie nudy. Podpalę dom. Najpierw sprawdźmy, czy można w łazience podpalić. No więc idę. Nie da się tutaj podpalić łazienki. To idę sprawdzić, czy w moim pokoju mogę podpalić. No więc już idę do mojego pokoju. Nie da się podpalić w moim pokoju. Idę sprawdzić, czy w pokoju gier da się podpalić. No więc idę tam. Nie da się tutaj podpalić. No więc już idę do salonu sprawdzić, czy da się podpalić. Ojej, nie da się tu podpalić domu. No więc idę do kuchni sprawdzić. Ojej, tu da się podpalić dom. No więc włączam piekarnik, żeby podpalić. Jest, udało się podpalić dom, mogę sobie w spokoju tańczyć. No więc tańczę.
Kochanie, wiesz, skąd pochodzi ten dym?
Nie, kochanie, zastanowię się skąd.
Co masz taką zszokowaną minę? Coś odkryłeś.
Już wiem, kto to zrobił. To Franek, nasz starszy syn. No więc idziemy do kuchni z nim pogadać. O matko, trzeba natychmiast ugasić ten ogień. No więc gaszę. Echem, Franku, jak mogłeś podpalić kuchnię? Przecież wiesz, że jeśli będziesz długo stał w ogniu, to wtedy możesz się spalić z żywcem i umrzeć. Ale tato, ale nie chciało mi się. Nie, żadnych wytłumaczeń. Za to wszystko, co zrobiłeś dzisiaj, dostajesz karę, aż twórca tego kanału nie wróci z ferii. A teraz marsz do swojego pokoju i przemyśl sobie, co zamierzałeś dzisiaj zrobić. Dobrze, już idę do mojego pokoju. Ale i tak mam gdzieś tą karę.